Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu Ewa May. Chciałabym podzielić się z Wami praktyką medytacyjną, mentalną i energetyczną, która zabezpiecza pole energii, osobiste pole energii człowieka przed wszelkimi toksycznymi wpływami. Jest to praktyka sprawdzona przeze mnie, moich studentów i klientów przez wiele, wiele lat. Pracuję z tym przez dwadzieścia już lat, więc i efekty są sprawdzone. I w dobie rozszerzającej się pandemii koronawirusa ta praktyka może być bardzo pomocna, żeby ochronić własne pole energii przed y, absorbowaniem tego wirusa, przed zakażeniem i tak dalej. Jeżeli ta praktyka, którą chcę Wam zaprezentować, pomogła tak wielu ludziom, żeby uwolnić się, uchronić się przed wirusem grypy, gdy rozprzestrzeniał się, uchronić się i uwolnić się przed wszelkimi infekcjami, bólem chronicznym, bólem stawów, bólem ciała. Pomogła tak wielu ludziom ta praktyka uwolnić się od już rozwijającej się jakiejś wewnętrznej infekcji czy grypy, tworząc wyższą wibrację pola energii i ustanawiając bardzo silne granice zaprogramowane na odłączenie się od wpływów i źródeł infekcji. Jeśli to pomogło setkom ludzi, i jestem pewna, że ci, którzy a tu oglądają lub oglądać będą, będą to również te osoby, które doświadczyły efektów tej praktyki, więc będziecie mogli to potwierdzić. Więc nie tylko zamykajmy granice państwa, bo to jest bardzo ważne, nie tylko zamykajmy urzędy, restauracje, imprezy sportowe, nie tylko zamykajmy drzwi swoich domów, żeby nie rozprzestrzeniać wirusa, ale zamknijmy osobiste pola energii. To jest ważne, kochani. Dalej możemy się komunikować, ale bardziej bezpiecznie, gdy ustanowisz mentalnie, intencjonalnie bardzo silne granice swojego pola energii. Sprawdziłam to wiele razy, fantastycznie działa, więc na pewno pomoże również i podczas tej, tego zagrożenia. Praktyka ta polega na specyficznym oddechu, na programowaniu, inwokowaniu, na wykreowaniu silnej intencji, żeby intencja Twoja była naprawdę silna, a jest potrzebna silna. Potrzebujesz znaleźć się w samym centrum swojego pola energii, w samym centrum uwagi swojego umysłu, po to, żeby Twoja podświadomość, żeby Twoje ego, Twoje ciało i Twoje pole energii słuchało Ciebie z uwagą i podążało za Twoimi komendami i wytworzyło to, czego potrzebujesz teraz, czyli granic ochronnych Twojego pola energii. Bo kochani, wszystko jest energią i nasze pola energii się przenikają. Ty nie musisz nawet iść do shopping center, ty nie musisz iść spotkać się z sąsiadem, żeby przeniknęła do ciebie ta energia koronawirusa.
Potrzebujemy chronić nasze osobiste światy, czyli osobiste pola energii. A więc tak, zacznijmy to robić teraz razem, dobrze? Polega to na specyficznym rytmie oddechu. Ta praktyka jest to baza, ten rytm oddechu jest bazą tej praktyki. Rytm oddechu jest taki. Wdech bierzemy przez nos, liczymy do czterech. Na początku tylko liczymy, potem przestajemy liczyć. Więc wdech jest przez nos, liczymy do czterech, potem jest pauza. W tej pauzie wypowiadasz w myślach trzy słowa. A spokój, cisza, nic. To jest bardzo ważne wypowiedzieć w tej pauzie pomiędzy wdechem a wydechem te trzy słowa, dlatego że one programują twój umysł, twój ne- neurologiczny system, twoją podświadomość, twoje ciało, że teraz ma być stan spokój, cisza, nic. To bardzo pomaga zmienić częstotliwości mózgu, co uczestniczy w naszej praktyce i jest bardzo ważnym elementem. Na wydechu, który jest dłuższy niż wdech, na przykład liczymy do sześciu, na wydechu rozluźniasz całe ciało, wydech jest przez usta i na wydechu przede wszystkim rozluźniasz barki, a za tym idzie całe ciało. Najważniejsze jest rozluźnić barki. A więc utrzymujemy przez całą tę praktykę, utrzymujemy rytm oddechu. Wdech liczymy do czterech, wdech jest przez nos i pamiętajcie, tylko na początku liczymy, potem przestajemy liczyć, potem dzieje się to samo, nie angażujesz w to umysłu w ogóle. Na początku liczymy. Wdech przez nos do czterech, pauza, spokój, cisza, nic. Wydech przez usta, liczymy do sześciu, rozluźniamy się od góry w dół, a najbardziej rozluźniamy barki, ramiona. Ten rytm oddechu przydaje się nie tylko teraz, żeby ustanowić silne pole energii, ustanowić silne granice. Przydaje się na każdy dzień, żeby uspokoić umysł, żeby uspokoić emocje, żeby wejść w wyższą wibrację, wyższa wibracja waszego ciała i waszej aury, to znaczy to równa się silniejszy system immunologiczny również. O to nam teraz chodzi, prawda? Więc proszę, zacznijmy tę praktykę. To będzie to jest nagrywane, to będzie tutaj na Facebooku opublikowane. Dzielcie się tym dalej. Pomogło to wielu ludziom. Jestem przekonana, że pomoże i Wam, i pomoże jeszcze innym, innym, innym i setkom i tysiącom być może uchronić się przed pandemią, wzmocnić się, a później w życiu się przyda jeszcze nie raz.
A więc proszę bardzo, robimy to ćwiczenie w siedzącej pozycji. Nie kładziemy się na łóżku wygodnie, czy nie rozkładamy się w fotelu. Jest bardzo ważna pozycja siedząca z prostym kręgosłupem, ponieważ Ty potrzebujesz tutaj być centralną osią swojego osobistego pola energii i poszerzać to pole energii we wszystkich kierunkach, więc trzeba to zrobić na siedząco, żeby ta oś była pionowa, czyli Ty. Ok, a więc siadamy wygodnie z plecami odklejonymi od oparcia fotela czy krzesła, żeby było trochę miejsca i przestrzeni z tyłu, ponieważ będziemy w trakcie tej praktyki rozszerzać pole energii we wszystkich kierunkach. I powoli zamknij oczy i słuchaj teraz już tylko mojego głosu i podążaj za moim głosem. Zamknij oczy. Przygotuj się do tej praktyki. Skup się tylko na sobie. Wsłuchuj się przez chwilę w swój własny rytm oddechu. Pogłębiasz troszeczkę swój własny rytm oddechu na początek. I w pierwszym kroku tej praktyki najważniejsze jest sprawić, żeby znaleźć się w centrum uwagi Twojego umysłu. I teraz proszę przenieść uwagę na klatkę piersiową, która oddycha. Niech Twój umysł obserwuje klatkę piersiową, jak unosi się do góry i w dół, gdy oddycha. Gdy Ty oddychasz. Oddychasz lekko pogłębionym oddechem, a Twój umysł obserwuje ruch klatki piersiowej, czyli obserwuje rytm oddechu. Jeśli oddychasz przeponą czy brzuchem, to obserwuj przeponę lub brzuch. I teraz proszę, robimy rytm, który wprowadza Cię w głębszy stan świadomości, tam gdzie Twoja intencja jest silniejsza, czyli za chwilę będziesz w, um, w częstotliwości teta. Rytm jest następujący. Obserwujesz klatkę piersiową lub przeponę lub brzuch, gdy ten rytm wprowadzasz. Wdech przez nos liczysz do czterech. Zatrzymujesz na chwilę. Spokój, cisza, nic. I wydech wydłużony przez lekko otwarte usta. Liczysz do sześciu i rozluźniasz się od góry w dół, a najbardziej rozluźniasz barki.
I jeszcze raz wdech przez nos. Spokój, cisza, nic. I długi wydech przez lekko rozchylone usta i najbardziej rozluźniasz barki, a twój umysł obserwuje sam środek klatki piersiowej, gdy ona oddycha, lub przeponę, lub brzuch, to czym oddychasz. I proszę, utrzymuj ten rytm i utrzymuj uwagę twojego umysłu na tym rytmie, na tym oddechu, na tobie, na chwili tu i teraz. Wdech, spokój, cisza, nic. I wydech przez usta i rozluźnienie od góry w dół, a najbardziej rozluźniasz barki. I jeszcze raz wdech przez nos i cisza, spokój, nic. I długi wydech przez lekko rozchylone usta. Rozluźniasz się od góry w dół, a najbardziej rozluźniasz barki. Twój umysł cały czas obserwuje twój rytm oddechu. Obserwuje ruch klatki piersiowej, gdy oddychasz, lub obserwuje ruch przepony lub brzucha, to czym oddychasz. I przechodzisz do centrum uwagi twojego umysłu. I już znajdujesz się w centrum uwagi twojego umysłu i oddychasz rytmicznie w tym rytmie. A pauza pomiędzy wdechem a wydechem to spokój, cisza, nic i wydech. I powiedz do siebie w myślach: jestem w centrum uwagi mojego umysłu. Jestem w centrum uwagi mojego umysłu. I gdy jesteś w centrum uwagi twojego umysłu, to znaczy, że już jesteś w centrum swojego pola energii, co jest bardzo ważną pozycją, bo tylko wtedy twoja myśl i intencja ma pełną moc i tylko wtedy twoja podświadomość, umysł, ego ciebie słucha i podąża za twoimi instrukcjami czy komendami.
I teraz przechodzimy do drugiego kroku. Teraz będzie oddech pionowy w górę i w dół. Oddech pionowy w górę i w dół poprzez centralny kanał, jaki masz w sobie, który przechodzi od pierwszej czakry, a pionowo wzdłuż twoich czakr, przez centrum mózgu i wychodzi tam wysoko jeszcze w kosmos, a tam w dół wchodzi w głąb ziemi aż do centrum ziemi. I ten kanał centralny przechodzi pionowo przez twoje ciało. Poprzez ten kanał centralny pionowo będziemy oddychać teraz w górę i w dół. I proszę, pierwszy wdech bierzesz od pierwszej czakry, tam nisko od podbrzusza, wdech przez nos i ciągniesz go w górę przez kanał centralny i przez centrum mózgu i zawieszasz trzydzieści centymetrów nad głową. I tam spokój, cisza, nic. I puszczasz wydech w dół tą samą drogą przez kanał centralny, przez lekko rozchylone usta i rozluźniasz się od góry w dół i wypuszczasz wydech przez nogi do ziemi. Robimy to wszystko po to, żeby podnieść wibrację, uspokoić umysł i znaleźć się w centrum Twojego pola energii, pola świadomości, tam, gdzie Twoja intencja jest najsilniejsza, żeby ustanowić silne granice. Oddychaj w tym rytmie w górę i w dół, wzdłuż osi centralnej, jaką już jesteś. Teraz wdech bierz od centrum Ziemi. Wyobraź sobie, że centrum Ziemi jest czyste, jest światłem. I wdech bierzesz od centrum Ziemi przez stopy, nogi i wyżej przez kanał centralny, przez centrum mózgu i nad głowę, aż do siódmej czakry i tam spokój, cisza, nic. I puszczasz wydech w dół przez lekko rozchylone usta i rozluźniasz się od góry w dół i wypuszczasz wydech przez stopy do ziemi, do centrum ziemi. Wdech przez nos i do góry, i nad głowę, i spokój, cisza, nic. I puszczaj swobodnie wydech w dół przez kanał centralny i przez nogi, stopy do ziemi. Jestem pewna, że ten rytm oddechu i ten oddech pionowy już Ciebie uspokoił, już przeniósł Ciebie do stanu alfa, a może nawet teta. I jesteś w umocnionej pozycji jako centralna oś Twojego osobistego pola energii, Twojego osobistego świata.
I teraz potrzebujesz zrobić jeszcze jeden krok. Poszerzyć swoje pole energii, wzmocnić swoje pole energii, podwyższyć jego wibracje, wypełnić światłem, które jest zdrowe, silne i Ciebie chroni. Żeby to zrobić, przenieś uwagę Twojego umysłu na miejsce pomiędzy piersiami. Tam jest Twoje centralne słońce. Tam jest Twoja centralna esencja pozytywna, mądra, jasna, spokojna, silna. Twoje centralne słońce pomiędzy piersiami. Tam jest przeczysta, uzdrawiająca energia, potężna siła. I teraz będziesz to aktywować oddechem i będziesz to wprowadzać w całe swoje pole energii. Wdech do słońca pomiędzy piersiami i tam spokój, cisza, nic. I wydech przestrzenny we wszystkich kierunkach jednocześnie w Twoim polu energii, promieniami tego słońca jednocześnie do przodu, do tyłu, do góry, na dół i na boki. I wdech przez nos do słońca pomiędzy piersiami. I tam cisza, spokój, nic. I przestrzenny wydech we wszystkich kierunkach z intencją i z uczuciem, że całe Twoje pole energii poszerza się na wydechu we wszystkich kierunkach i wypełnia tym światłem z Twojego słońca. I znowu wdech do tego słońca pomiędzy piersiami i spokój, cisza, nic. I długi wydech we wszystkich kierunkach jednocześnie promieniami tego słońca z Ciebie i do przodu, i do tyłu, i na górę, i na dół, i na boki, i jeszcze szersze pole energii. I proszę, utrzymaj przez chwilę ten rytm i oddychaj przestrzennym oddechem. Coraz bardziej wypełniasz swoje pole energii, swój osobisty świat. Wypełniasz czystą energią, jasną, lekką, uzdrawiającą, mądrą energią, która Cię chroni. A Ty w samym centrum, w środku, zanurzony, zanurzona w tej bańce energii światła. Bańce energii światła, która się poszerza i poszerza z każdym oddechem, a raczej z każdym wydechem.
I już teraz twoje osobiste pole energii ma wysoką wibrację, spokojną, czystą, jasną. I to już jest ochrona przed koronawirusem, innymi infekcjami, przed wszystkim, co ma niższą wibrację niż spokój i światło. To już jest twoja ochrona. I proszę, wyobraź to sobie i poczuj to, jak siedzisz w samym centrum tej bańki światła, która jest wyodrębniona z całego świata dookoła ciebie. Jest twoim pojazdem teraz przez życie, twoim pojazdem, w którym w środku ty będziesz przemierzać ulice, chodzić do sklepu, spotykać się również z domownikami w domu. Ty przebywasz od tej chwili w tej silnej, własnej, osobistej sferze energii. I teraz jeszcze jeden krok bardzo ważny w tej sytuacji. Ustanowić bardzo mocne, stabilne i jednolite granice tego osobistego pola energii, w którym ty jesteś w środku. Czyli wyobrazić sobie, mieć intencję wszystkimi zmysłami, całą wyobraźnią, siłą i wolą ustanowić granice tej sfery, tej kuli światła, w której ty siedzisz w środku, jako silne granice, wzmocnione, potężne. Nie musisz tego widzieć, możesz to wiedzieć i taką podjąć decyzję. Decyduję teraz, że granice mojego osobistego pola energii, w którym ja jestem w środku, są od tej chwili dzień i noc silne, jednolite, stabilne. I tu zaczyna się programowanie, po co te granice takie mają być. I kontynuujesz silną decyzją. Te granice, granice mojego osobistego pola energii chronią mnie w stu procentach przed wszelkimi wpływami koronawirusa i tej infekcji. Chronią mnie w stu procentach przed wszelkimi źródłami koronawirusa. Moje granice pola energii chronią mnie również w stu procentach przed wszelkimi innymi infekcjami i toksycznymi wpływami ze świata zewnętrznego, z różnych jego wymiarów.
Te granice ochroniły mnie już teraz i chronić będą jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc, za rok i zawsze. Przed koronawirusem, infekcjami toksycznymi, grypą czy jakimikolwiek toksycznymi wpływami z wszelkich wymiarów, widzialnych, niewidzialnych, materialnych i niematerialnych. Jestem chroniony, jestem ochroniony i ochroniona. Moim wysoko wibrującym, osobistym polem energii i potężnymi granicami tego pola energii. Jestem ochroniona i ochroniony. Teraz i zawsze. Dzień i noc. Wszelkie toksyczne wpływy odłączyły się ode mnie, nie mają do mnie dostępu. Mogę bezpiecznie poruszać się po, po świecie, po ulicy, po sklepie, po domu. Mogę bezpiecznie poruszać się w tej kuli energii mojego osobistego świata, który jest moim sakrum, moją świątynią, moim polem ochronnym z potężnymi granicami. Jestem bezpieczny, jestem bezpieczna w obrębie mojego pola energii, moich granic. Jestem bezpieczny, jestem bezpieczna w obrębie mojego pola energii i moich granic. Jestem bezpieczny, jestem bezpieczna w obrębie mojego osobistego pola energii i moich osobistych granic, które są, trwają i będą zawsze. A wszystko, co jest światłem, co jest dobre, co jest pozytywne i zdrowe, ma kontakt ze mną. A wszystko, co toksyczne, jest odcięte ode mnie granicami mojego osobistego pola energii. Jestem bezpieczny, jestem bezpieczna w moim osobistym, pięknym, zdrowym, spokojnym, chronionym świecie. To jest teraz mój świat. Tak postanawiam i tak już jest. I teraz proszę przez chwilę po prostu poczuj to. Wszystkimi zmysłami, całą wyobraźnią. Poczuj to, zobacz to, doświadcz tego, jak jesteś w samym centrum, siedzisz w samym centrum rozszerzonego pola energii, bardzo materialnego, wypełnionego światłem, z mocnymi granicami.
Poczuj to i doświadcz tego. I utrzymuj ten rytm oddechu. Można się tego nauczyć i wspaniale z tym żyć na co dzień. Ten rytm oddechu pomaga Ci utrzymać taki stan pola energii, taki stan Twoich zabezpieczających granic i taki spokojny stan Twojego umysłu, co bardzo jest ważne i w tych czasach, w tym, co się teraz dzieje i zawsze. A więc jest wdech i zatrzymanie, i spokój, cisza, nic. I wydech przez usta wydłużony i rozluźnienie barków. Trenuj taki rytm oddechu, żeby utrzymać ten stan. To naprawdę jest łatwe. Łatwo zrobić, żeby to stało się Twoją codzienną rutyną. Kochani moi, i teraz na zakończenie tej praktyki, w tym spokojnym stanie umysłu, w tym rytmie oddechu, z tą świadomością, że jesteś w centrum Twojego osobistego świata, w tej bani energii, która jest pełna światła i ma mocne granice, i że to jest Twoja sfera bezpieczeństwa całkowita. Teraz postanów coś dla siebie ważnego. Coś, co jest super ważne dla Ciebie teraz. Wyraź to słowami, zaczynając zdanie od słów decyduję, że lub postanawiam, że, bo wtedy to jest komenda dla Twojej podświadomości i dla wszystkich energii, wszystkich części Ciebie, by to wykonać. Postanawiam, że, decyduję, że. Na przykład, że to mnie chroni dzień i noc, że to jest zawsze ze mną, że jestem w centrum mojego pola energii, które jest polem ochronnym i że mam silne granice. Żaden koronawirus, żadna infekcja nie ma do mnie dostępu. Jestem bezpieczna, w moim świecie jest zdrowo, jest spokojnie, jest pięknie. I teraz weź głębszy wdech, mocniejszy wydech, poczuj swoje ciało. Napręż trochę mięśnie, rozluźnij, przeciągnij się, poczuj ciało jeszcze mocniej. I powoli otwieraj oczy, rozejrzyj się dookoła. Sprawdź, jak się czujesz teraz. Zazwyczaj osoby, które to praktykują, czują, że a zrobiło się ich dużo większe pole energii. Mają ochotę odsunąć się od ściany, wstać z krzesła, zrobić sobie więcej miejsca, bo to pole energii, chociaż go nie widać, ono jest bardzo materialne. I ta granica jest realna. I ta granica realnie ciebie chroni.
Bardzo realnie Ciebie chroni. Setki, setki ludzi się tego nauczyło przez dwadzieścia lat mojej praktyki. I bardzo proszę Was, ci, którzy tutaj są lub będą oglądać i którzy mają doświadczenia z tej praktyki, publikujcie swoje komentarze, by zachęcić innych do tej praktyki, bo to nie tylko jest na codzienność, żeby lepiej funkcjonować i unikać toksycznych wpływów. Teraz szczególnie musimy unikać tego toksycznego wpływu, o jakim wiadomo i nie chcę już go nazywać. Uczcie tego innych ludzi, przekazujcie ten filmik dalej. Kochani, świat jest złożony z energii, wszystko jest energią. Materialne granice fizyczne, ok, bardzo ważne. Unikanie kontaktu fizycznego, bardzo ważne. Mycie rąk, bardzo ważne. I super ważne dbanie o pole energii i granice pola energii. Tak jak kraj zamyka granice przed napływem tego, co wiadomo, tak samo trzeba zamknąć osobiste pole energii, kochani. Tak. Jestem pewna, przekonana, że już się lepiej czujecie, że czujecie się mocniejsi, zabezpieczeni i że te granice z wami pozostaną teraz i zawsze. I że umiecie utrzymać ten rytm na co dzień, rytm oddechu. Kochani, na tym a zakończymy nasze spotkanie. Jeszcze raz apeluję do Was, żeby a, przesyłać ten filmik dalej, żeby inni się tego też nauczyli, bo to jest naprawdę pomocne. Serdecznie Was pozdrawiam. Możecie do mnie pisać na Messengera, dzielić się komentarzami, uwagami. Spotkamy się za tydzień, porozmawiamy, jakie są efekty. Zrobimy jeszcze raz, jeszcze poszerzoną część. To, co będzie potrzebne, zrobimy w niedzielę za tydzień. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam Was z Australii. Ewa May, życzę wspaniałej niedzieli. To na razie. Cześć, pa, pa.